Teraz zostaną zaprezentowane ćwiczenia funkcjonalne, które łączą ze sobą ruchy barku, łokcia, nadgarstka oraz palców. To takie ćwiczenia, których elementy kojarzysz z życia codziennego. Optymalnie będzie, jeśli każde ćwiczenie powtórzysz dla obu rąk, bez względu na to, czy jesteś prawo czy leworęczny. Zapraszamy do ćwiczeń.
Usiądź na krześle, dosuń się do stołu. Twoje przedramiona powinny być oparte o blat. Dłonie skierowane na powierzchni stołu, palce złączone. Odwróć Twoje dłonie do sufitu, przytrzymaj i wróć do pozycji początkowej. Powtórz teraz to ćwiczenie pięć razy w dynamicznym tempie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłonie ułożone jak w poprzednim ćwiczeniu. Postaraj się skierować Twoje dłonie na bok oraz do środka. W tym ćwiczeniu palce także są złączone. Ćwiczą obie dłonie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do tego ćwiczenia możesz przygotować kartkę z obrysowanymi dłońmi. Najpierw obrysuj dłoń, kiedy palce są złączone. Następnie w maksymalnym rozstawieniu palców. Tak przygotowana plansza pomoże Ci w wykonaniu tego ćwiczenia. Powtórz teraz to ćwiczenie pięć razy w dynamicznym tempie.
Rozstawiamy, próbujemy trafić w te obrysy.
Raz,
Kciuki próbujemy jeszcze aktywować. O, właśnie. I łączymy.
dwa,
Rozstawiamy, zabieramy kciuk ze sobą. Świetnie. Łączymy.
trzy,
Rozstawiamy kciuki troszeczkę bardziej. O, świetnie. Powrót.
cztery,
Rozstawiamy, o kciukach pamiętamy.
pięć.
I rozstawiamy. Ok.
Dłonie oparte na blacie, palce złączone. Wykonaj ruch odwiedzenia kciuka, odsuń go jak najdalej od palca drugiego. Wróć do ustawienia początkowego. Wykonaj ćwiczenie pięć razy. Raz,
Mhm. Odklejamy kciuki i z powrotem.
dwa,
I powrót.
trzy,
Same kciuki. Tak.
cztery,
Kciuki pracują.
pięć. Teraz oderwij swoje dłonie od powierzchni stołu, wróć do pozycji początkowej.
Czyli same dłonie unosimy i kładziemy.
Wykonaj pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tym ćwiczeniu powierzchnia grzbietowa dłoni oparta o blat. Wykonaj ruch przeciwstawienia kciuka.
Mhm.
Dotknij w nim okolicę podstawy małego palca. Powrót do pozycji startowej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłoń oparta brzegiem bocznym o blat. Palce lekko rozstawione. Kciuk dotyka każdego palca od drugiego do piątego po kolei. Pamiętaj, aby zaakcentować także ruch wyprostu palców podczas powrotu do pozycji początkowej między powtórzeniami. To ćwiczenie również powtórz pięć razy.
Drugim się spotyka kciuk, wyprostować. Z trzecim wyprostować. Z czwartym wyprostować i z piątym.
Teraz zostaną zaprezentowane ćwiczenia funkcjonalne, które łączą ze sobą ruchy barku, łokcia, nadgarstka oraz palców. To również takie ćwiczenia, których elementy kojarzysz z życia codziennego. Optymalnie będzie, jeśli każde ćwiczenie powtórzysz dla obu rąk, jednak niektóre z nich mogą być dla Ciebie trudne do wykonania ręką niedominującą. Mimo wszystko próbuj. W tym ćwiczeniu możesz wykorzystać swój ulubiony kubek. Ustaw go przed sobą, chwyć go i unieś do ust, jakbyś miał się z niego napić, a następnie odłóż go z powrotem na blat. Może to być kubek z uchwytem lub bez. Jeśli podczas picia drżenie powoduje, że zawartość kubka się rozlewa, to pamiętaj, aby napełnić go tylko do połowy. Jeśli masz dodatkowo uczucie, że Twój kubek jest zbyt ciężki, zastąp go kubkiem plastikowym. Powtórz to ćwiczenie pięć razy. Wykonaj także dla drugiej ręki.
W kierunku buzi zbliżamy, położyć go I wypuścić uchwyt. Raz. I znowu powtarzamy. Do buzi, jakbyśmy się chcieli napić. Odłożyć i puścić. Mhm, jeszcze trzy razy. Chwytamy w kierunku buzi. Położyć i puścić całkiem. Uwolnić. O tak.
Przygotuj jedną miseczkę z fasolkami, około dwudziestu sztuk, i drugą pustą. Teraz chwyć w palce jedną fasolkę i wrzuć ją do pustej miseczki. Zaakcentuj ruch wyprostu palców. Przenieś wszystkie fasolki do drugiego pojemnika. Wykonaj także ćwiczenie dla drugiej ręki.
Nie zabierz fasolkę. Przełóż do pojemnika, wyprostuj. Zabieramy fasolę. Wyprostuj. Zabierz fasolkę. Wyprostuj. Wyprostuj
Jeśli miseczka się przesuwa, przytrzymaj ją sobie drugą ręką.
i puścić.
Do tego ćwiczenia będziesz potrzebować plasteliny lub innej poddającej się masy. Najpierw spróbuj pougniatać masę w całości, w jednej i drugiej ręce. Następnie możesz spróbować ulepić pięć niewielkich kulek.
Uchwytamy do rączki i ściskamy. Ścisnąć i przełożyć do drugiej. Ścisnąć i przekładać do drugiej. Mocno. Teraz sobie tą grudkę odłożyć na blat i tak spróbujemy z niej zrobić wałek, czyli do przodu, do tyłu. Trzeba troszkę docisnąć. Przód, tył, przód, tył. Ok. I teraz sobie oderwać tako, taki kawałek. Ok. I teraz wziąć sobie, odkładamy to, ten, tą większą część odłożyć sobie i tą małą staramy się ulepić taką, tak między rączkami. O, mamy. Następną zrobić taką już większą.
Ćwiczeniem dla zręczności palców będzie zapinanie guzików, na przykład w koszuli. Rozłóż koszulę na blacie i zapnij wszystkie guziki, a następnie rozepnij je.
Czynność tą powtórz pięć razy. Jeśli jest Ci bardzo ciężko wykonać to ćwiczenie, zastanów się, czy w życiu codziennym nie zastąpić klasycznych guzików, na przykład guzikami na zatrzaski lub odzieżą zapinaną na zamek. Ułóż na stole niewielki ręcznik lub ściereczkę. Staraj się zebrać cały materiał, a następnie wyprostuj go. Wykonaj ćwiczenie pięć razy.
Zabieramy materiał, zabieramy, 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 zabieramy. Jeszcze, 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 jeszcze. Tak? I puszczamy. Odpychać, odpychać, odpychać. Jeszcze pracują palce. Tak jest.
Czynność tą powtórz pięć razy. Przygotuj trzy słoiki, ułóż nakrętki przed nimi. Teraz zakręć każdy słoik. Następnie odkręć i odłóż zakrętki. Powtórz ćwiczenie pięć razy.
Zakręcić.
Wykonaj ćwiczenie dla drugiej ręki. Powtórz go również pięć razy. Do tego ćwiczenia potrzebne będzie pięć kubków. Ułóż je jeden na drugim, a następnie ustaw je w ustawieniu początkowym. Ćwiczenie wykonaj również dla drugiej ręki.
Pomarańczowy na siebie, na siebie szary. Przytrzymać sobie teraz wieżę drugą ręką. Raz, dwa, trzy.
Możesz także wykorzystać karty. Najpierw spróbuj je przetasować kilka razy. Następnie ułóż siedem kart w rzędzie. Teraz odwróć każdą kartę. Po wykonaniu tego zadania zbierz karty do talii.
I teraz odwracamy każdą kartę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz w tej ręce trzymamy i teraz ściągamy i przykładamy ją sobie do kubki. Mhm. I hop. Tak. I wszystkie karty.
Z uwagi na pojawiające się drobne pismo spróbuj pisać zdania dużymi literami. Staraj się codziennie napisać kilka zdań. Zwróć uwagę, aby litery zachowały odpowiednią wielkość. Pomocny może być zeszyt w linie. Z czasem możesz zauważyć, że ciężko Ci dobrze chwycić długopis. Korzystne może być posługiwanie się długopisem z grubszym trzonem. Możesz również spróbować owinąć go dodatkowo, na przykład plastrem, tak by lepiej dopasował się do Twojej dłoni.